Witam w kolejnym odcinku Let's Play Resident Evil. Wcześniej nie zdążyłem nagrać do końca, do tego, do zapisu. Ale teraz dojdziemy chyba. No to zaczynamy, idziemy. A się ścięło. Nie wiem od czego. Jak będzie dalej, to będzie kiepsko. Komputer mój już dobija. Ale nie, może się rozkręci. Mam nadzieję. Tak, jemu najlepiej w nogi kopać. Znaczy strzelać. Tego potwora nie lubię, głowy zjada, jak się blisko podejdzie, dlatego trzeba uciekać od niego. Znika. Jeśli ich najłatwiej tarczy im rozwalić, czy tam, żeby wyrzucili. W nogi im trzeba strzelać, a później kopnąć, żeby nie było tarczy. Tego momentu nie cierpię, on jest taki wkurzający. Ciężki też jest. Teraz każemy jej tutaj stanąć. No albo tam bez różnicy. No i stajemy my. No i korbka. Tam pokrętło jakieś. Ale nie no, to ulubiony chyba chwyt. Chyba. To biegniemy do tego pokrętła. Każemy je obsługiwać. A oczywiście ją porwali. Idź, idź, idź. Najpierw w nogi strzelać, bo wyżej się strzeli, może przebić go i trafić. W Ashley. Kręcisz? Kręcisz.
Zostaw. No kręć tym, a nie. No, ja pierdzielę. Czym tu by... O, tym wezmę. Dawaj, wstawaj. Kręć tym. Nie, z nią to... Trzeba ją ochraniać. To wkurza już powoli. No i dalej kręcisz. Ja sobie pozbieram tutaj amunicję. Bo tutaj teraz będzie trochę pieprzenia. No i roślinki są oczywiście. No i tak, teraz trzeba będzie ją osłaniać. Ona będzie tam kręciła. No ale będą tam kolesie przychodzić. Trzeba będzie ją chronić. Osłaniać. Do dupy jest trochę. No, no i ja stoję tutaj. Biorę snajperkę. Chyba amunicji starczy. No i nawalam. Jeszcze strzelamy. Jeśli tutaj też dwóch kolesi przychodzi co jakiś czas. Przeładuj tą broń. Nika będzie. O, tutaj już przybiegł. Ja przyszedł. Jedynka. Jedno jest, teraz i biegnie do drugiego. O, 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 o. Przego chyba zabiłem. Wstał? I w plecy. Biegnie ktoś? Biegnie.
No bierz to. Oj, oj, oj. Nie wiem, czemu tak mało F P S. Przecież nic nie mam włączonego, nic, normalnie. Nie wiem, co się z tym komputerem gównianym dzieje. Tak zanim je... Jeszcze trudno wtrafić się ścina. Giń. Chodź tu. Slalomem biegnie jakimś. Już mam mało amunicji chyba do... No, siedem. Myślałem, że mniej. Ale wzięli... No jest. Ile ich będzie? No bo też te snajper... No. Zamknij się, cicho siedź. Chodź. Czas, czas pięć minut. E, to wyrobiliśmy się. No i chodź, biegniemy. A to jeszcze do strzelby było. Hypermisie. Chodź. Zanim ty dojdziesz, sobie przeładuję. Dobra, chodź. A jeśli ten moment to jest taki jakiś, nie wiem, długi on jest, ciężki tak trochę. No, dla mnie to tam problemu dużego nie ma, ale tam. No i idziemy dalej. To już zapis zaraz będzie. Aż myślałem, że F P S będą takie duże.
Zapis, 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 tutaj jest zapis, dobra. Zapisujemy. No i się pozbywamy jej.
You all right?
I'm fine. Leave me alone.
Ashley, wait! Ashley!
What's going on?
Don't worry, Ashley. I'm coming for you.
No oczywiście trzeba ją uratować. Koniec rozdziału. Tam trzeba iść w lewo. A tu kręcę się trochę. Przydatne rzeczy są. Spinel. Spinel. Taki piękny. Tutaj sklepik. No, tuning. Co nowego? Nic. Spinel. Mamy dwa. Te maski zostawiać lepiej, takie lampy ozdobne, złote rysie. Bo później można kamienie wsadzać i są droższe o wiele. Tutaj, ka, jakby to powiedzieć, kto się nazywał? Tam, gdzie się strzela do celu. Szybko strzela, bo snajperska. Pierwsza. No, no i tutaj możemy poćwiczyć trochę, nagrody, nagrody dostajemy. Takie kapselki. To jest fajne takie coś. Mi się to podoba. No i będziemy się już żegnać w takim miejscu. Ciekawe to jest. A więc tak. Komentujcie, oceniajcie. Zapraszam do kolejnego odcinka. No, nagroda jedna. No to nara.